Garbarnia Kraków po zaciętym boju, grając w dziesiątkę, awansowała do kolejnej rundy Fortuna Pucharu Polski. Jak ocenisz dzisiejszy występ swój, a także drużyny?
Przede wszystkim jesteśmy bardzo zadowoleni z, z wyniku, z awansu. To był cel nadrzędny, absolutnie nie stawialiśmy jakoś e, tego meczu, żebyśmy przeszli, żebyśmy przeszli obok tego meczu, tylko chcieliśmy tu zwyciężyć i awansować dalej. Jesteśmy zadowoleni przede wszystkim z wyniku. Nie wszystko szło po naszej myśli, bo ta czerwona kartka, y, ciężki początek, y, nie, y, słabo weszliśmy, weszliśmy w ten mecz, ale y, finalnie liczy się, liczy się wynik i to, że jesteśmy dalej i, i to jest najważniejsze.
To był twój oficjalny debiut w brązowo-białych barwach. Miałeś dzisiaj pełne ręce roboty, można powiedzieć, bo w kilku sytuacjach naprawdę ratowałeś Garbarnię dzisiaj.
Y, tak, no udało się przede wszystkim tam w końcówce obronić sam y, na sam napastnika Sandecji. Jednak y, mam chłodną głowę, walczę, walczę dalej, trenuję, żeby mieć coraz lepszą formę. Nie jestem w stu procentach zadowolony z siebie po tym, po tym meczu, jednak liczy się dobro drużyny i to, że jesteśmy w kolejnej rundzie Pucharu Polski.
Jesteśmy w jednej trzydziestej drugiej finału, w piątek będzie losowanie, a więc na kogo byś chciał trafić?
Nie myślałem nad tym, szczerze mówiąc, nie zastanawiałem się. Najważniejszy był dzisiejszy mecz i, i to, żeby dzisiaj wygrać, a, a co będzie dalej, to będziemy się już martwić po meczu w sobotnim z Wisłoką.